Cześć wszystkim, z tej strony Gassin, witam was dzisiaj na Spleggu. Tak, bardzo dużo osób to zaczęło nagrywać, to sam sobie pomyślałem, hmm, czemu by tego nie nagrać. Więc e, tak, mam mały kadr. E, więc jesteśmy tutaj. Na razie jestem sam, kolejne odcinki pewnie już będą z kimś, więc ja jestem tutaj trochę noobem, więc patrzcie, jak będę tutaj troszeczkę lamić. Po prostu za dobrze jeszcze w to nie gram, a naprawdę się tutaj chcę naekspić troszeczkę. Dobra. I go. I holy. Raz wygrałem tutaj grę. Raz. Takim fartem. Fu. Widzimy się na kolejnej mapce. Dobra, jesteśmy na kolejnej mapce. Mam nadzieję, że <clears throat> tym razem nie sfejlę takich samo jak ostatnim razem. Tu najlepiej by się dostać. O, już zaczęliśmy. O, siema, ziom, tylko my jesteśmy? No dobra. O, jak słabo. Kurde, muszę ten czat sobie zmniejszyć, bo trochę mnie tutaj wkurzam. Ale tak, myślę, że z tego serwera będę dur... Łoż ty! Ty, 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 ty! Nieładny. Nie, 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 nie. Nie. Fuck. Ty już po tobie. Boom. Dobra, mam nadzieję, że już to będzie ostatnia rundka. Jak nie, jeżeli znowu tak sfailuję beznadziejnie, to będzie jeszcze jedna rundka, ale myślę, że to będzie ostatnia. Jeżeli przetrwam przynajmniej do dziesiątego miejsca, to to będzie, nie będzie ostatnia rundka. Znaczy, to będzie już ostatnia rundka. Tak będzie dobrze. Ja się boję, żeby znowu tak nie sfailować jak, jak ostatnie dwa razy. Muszę pokazać klasę. Jej. Giny. Ostatni raz jak wygrałem, to takiego parkura musiałem robić od tego. Dobra, zostałem już tylko ja i on. O, już jedenaste miejsce, to może to być ostatni. To już dziewiąty. Eee, giń. O, ja mogę sobie tutaj spokojnie do nich strzelać, a oni mi tutaj nic nie zrobią. Ale tego muszę zrzucić. O, dobra, trafiam, zaczynam trafiać. No, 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 no. Trochę niżej, niżej, wyżej. Nie! Teraz on zaczyna, zaczyna do mnie strzelać. O nie, nie, nie! O, dobra, to była przehardkorowa akcja.
Ech, no Lifi tak lepszy. Co, ja i on zostać? Nie, jeszcze zostało. O, jaki z niego cel ma? Dobra, teraz muszę go podejść jakoś, bo tak to ja tutaj wiele nie zostałem. Aha, dobra. Jump! Jump! Jest! Tak to się robi. Zostały cztery osoby. O, to jest szansa, że wygram. Naparzać! Nie oszczędzać, nie oszczędzać. No, nie masz już gdzie skakać. Jest, dobra. Trzecie miejsce. Nie. A kysz, a kysz. Ktoś pozwolił? Ktoś pozwolił? Bo ktoś... Kur... Dobra, to zobaczmy chociaż pojedynek tych ostatnich i kończymy. Gdzie oni są? Dobra, widzę, że tu jajka lądują. Ale dobra, trzecie miejsce jest. Źle nie wypadłem. A to był taki fail. Tak spadam tu. I ziu. A więc to, to zwy... To nie jest zwy... LOL, nodus, nodus, nagrane. Nodus był. On skoczył tu. Git. Git. I zaczyna strzelać. No co to ma być? No nie! Ja tu się poskarżę. Widzieliście to? Ja to sobie odtworzę zaraz. Puszczę wam to parę razy. Ja tak patrzę tu, a on tak... Git. No nie, znowu lata. Co to ma być za gra? Dobra. Ja to sobie jeszcze ogarnę. Jak coś, to w spowolnionym tempie wam to puszczę, jeżeli nie, to jeżeli się pomyliłem, to nie będzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze, więc cześć.